Za współpracę z Niemcami Dager zabija szmalcownika Szamałę.
Nie mogę tutaj zostać. Niech pan mi pomoże.
Pomaga Róży, Żydówce z pochodzenia, znaleźć bezpieczną kryjówkę.
Proszę się uśmiechać, raz już pomogło.
Zostaje powołany dwuosobowy oddział specjalny do likwidacji agentów i zdrajców o kryptonimie Pazur.
Dla Dagera to możliwość rehabilitacji za dotychczasowe samowolki.
Kapitan Gierc, pseudonim Kmicic, pułkownik Brama, pseudonim Kulawiec. Współpracują z Abwehrą i Gestapo.
Do likwidacji?
Komendant podpisał wyrok.